Cześć, witam Was na kanale Laik Makijażowy. Dzisiaj w końcu pogadamy sobie o urządzeniu do depilacji światłem. Zaraz, jak to się zwie? Braun Silk Expert IPL. O. I teraz może najpierw wyjaśnijmy sobie w ogóle, co to jest te IPL. IPL jest to skrót od Intense Pulse Light. Jest to takie bardzo mocne światło, które jest stosowane w kosmetyce i medycynie do redukowania owłosienia. I dzieje się to poprzez jakby zabijanie, naświetlanie melaniny we włosach, przez co spowalniamy ich odrastanie. Te urządzenie jest to właśnie taki nieinwazyjny depilator, który w sposób bezbolesny powinien pomóc nam redukować owłosienie. Ja jeszcze trafiłam tak, że w RTV AGD akurat była promocja z 2000 tam tysięcy z czymś na chyba 1500 albo 1700 zł właśnie na tą wersję ze szczoteczką do twarzy, także ja sobie to wtedy akurat kupiłam. Teraz tak, żeby używać tego urządzenia, oczywiście musimy ogolić miejsca, które będą jakby depilowane tym urządzeniem przez nas. Wypróbowałam na Dawida ręce, co się stanie, jeżeli nie ogolimy tego miejsca. No generalnie włosy się jarają po prostu, to jest bardzo bolesne i śmierdzi spalonymi włosami. Także nie polecam bawić się w takie testowanie, co się stanie, jeżeli nie ogolę się najpierw. No i generalnie też chodzi o to, że jakby ta wiązka światła ma lepsze dojście do cebulki, żeby właśnie zająć się tą melaniną, niż jeżeli byśmy się nie ogolili. No dobra, no to już wiemy, co to jest za urządzenie, to teraz powiem Wam, jak ja tego używałam. Używałam go przez 4 miesiące co tydzień. Tutaj sobie napisałam właśnie moje spostrzeżenia, więc będę się posiłkować tym, co napisałam, żeby niczego jakby nie pominąć. Tak więc teraz będę mówiła o tym, co się działo na nogach, bo używałam go też pod pachami. Po pierwszym użyciu nic się nie zmieniło, no, użyłam go pierwszy raz i jakby już na drugi dzień te włosy odrastały tak, jak to się działo zazwyczaj. I że pierwsze zmiany zauważyłam dopiero po miesiącu. Tak było, przez właśnie pierwszy miesiąc, jak używałam tego, to no moje włosy odrastały tak, jak sobie chciały. Dopiero jakieś pierwsze tam braki tego owłosienia zaczęłam zauważać po około miesiącu. A przypominam, że kuracja powinna trwać 12 tygodni, czyli 3 miesiące. Dobrze liczę? Dobrze liczę. 3 miesiące. Także u mnie po miesiącu zaczęły się dziać już jakieś tam rzeczy. Zadowalający rezultat był po 2 miesiącach. Tak, po 2 miesiącach używania już faktycznie widziałam, że te włosy praktycznie nie odrastają. Ja mam też taki problem, że moje włosy, jak ja ogolę nogi powiedzmy rano, to one już w sumie od razu po ogoleniu, one nie są gładziutkie. One są takie drapiące, ponieważ jak macie tak skórę, Nie? To jak rosną włosy, to u mnie nie jest tak, że jest skóra i sobie wyrasta włos, tylko jakby jest taka górka z tej skóry i z niej dopiero wyrasta włos. I zawsze jak golę nogi, to ja to ścinam i ja mam chamskie kropki na nogach, nie tylko od włosów, ale od podrażnienia po goleniu. I to nieważne, czy ja używałam maszynki męskiej, damskiej, tępej, ostrej, to nie miało żadnego znaczenia. I ja mam też taki problem, że właśnie jak ogolę te nogi, to te włosy i tak czuć, one są ostre i dlatego dla mnie to jest troszeczkę bolesne na początku, ponieważ te włosy jednak trochę wystają i mnie to kuje. Także tu od razu mówię. Tak jak tu napisałam, potem między sesjami po tych 2 miesiącach włosy mi już w ogóle nie odrastały i nogi goliłam tak w sumie dla zasady przed zabiegiem. Po 4 miesiącach odstawiłam urządzenie i włosy zaczęły odrastać po około 3 tygodniach, bardzo delikatnie. I wtedy ogoliłam nogi i już jak ogoliłam te nogi, to potem już zaczęły normalnie odrastać, tak jakbym w ogóle tego urządzenia nie użyła. Pod pachami, aha, tutaj no, napisałam sobie tylko tyle, że wciąż odrastało ich dużo, ale troszkę słabsze i zaczęły mi się robić okropne wrosty. Także tak, na pachy to urządzenie praktycznie w ogóle u mnie nie zadziałało. Włosy odrastały cały czas w takim samym tempie, tylko były ciut słabsze, przez co one nie miały siły się przebić przez skórę i robiły mi się wrosty. I to takie chamskie aż bulwy miałam czasami, ropne i tak dalej, także pod pachy w ogóle ja tego urządzenia już nie używam. Teraz wróciłam do używania tego na nogach, jestem znowu po pierwszym zabiegu i myślę, że teraz będę używała po prostu tego w taki sposób, że przez te 4 miesiące będę sobie około używała tego co tydzień. Jak zobaczę, że faktycznie już tak te włosy mi nie odrastają, to będę to robiła raz na 2 tygodnie, tak nawet dla zasady po prostu, jak nie będę widziała, żeby coś odrastało, bo no wtedy jakiś tam efekt jest. No nie po to wydałam około 1500, żeby to teraz leżało, nie? I teraz tutaj wydrukowałam sobie, co mamy napisane na stronie producenta o tym urządzeniu. I do tych obietnic napisałam sobie moje spostrzeżenia. Tak więc najpierw przeczytam Wam, co tutaj producent pisał na stronie i powiem Wam, jakie są moje spostrzeżenia. Tylko się napiję nawodnię, bo strasznie dużo gadam. Pierwszy punkt. Trwałe, widoczne usunięcie włosów. Podczas gdy inne metody usuwają włosy jedynie tymczasowo, po czym w widoczny sposób zaczynają one odrastać. Urządzenie Braun Silk Expert IPL oddziałuje na źródło problemu, czyli cebulki włosów. Po wstępnym goleniu usypia mieszek włosowy, zatrzymując cykl odrastania włosów. Efektem jest trwałe, widoczne usunięcie owłosienia i nieskazitelny wygląd skóry. Nie, nie zgadzam się. Jedno słowo, jedyne słowo tutaj jakby dyskwalifikuje to zdanie w ogóle, czyli trwałe usunięcie włosów. To nie jest trwałe usunięcie włosów. Bezpieczeństwo i dopasowanie do Twojej skóry. Braun Silk Expert to jedyny depilator IPL wyposażony w technologię Senso Adapt. Sensor kolorytu skóry najnowszej generacji na bieżąco odczytuje odcień skóry i dopasowuje do niego intensywność światła. Podczas każdego impulsu aplikowana jest optymalna ilość światła, co zapewnia skuteczność i bezpieczeństwo zabiegu. I zgodzę się z tym, że u mnie prawie zawsze intensywność światła, Boże, ale ja dziwnie wyglądam z włosami za uszami.
Czemu mi nic nie mówicie? No. W moim przypadku zawsze jakby to światło było na całą parę jakby, bo ja jestem tak blada. Także, ale widziałam czasami, jak miałam troszkę ciemniejsze jakieś miejsce czy coś, że tam no rusza się ten wskaźnik, czasem mocniej, czasem słabiej, także tak, działa. 3. Sposób na skuteczny zabieg w domu. Urządzenie Braun Silk Expert jest inspirowane najnowszą profesjonalną technologią IPL, z jakiej korzysta się w salonach kosmetycznych i klinikach dermatologicznych. Marka Braun dostosowała tę technologię do potrzeb bezpiecznego, wygodnego i skutecznego użytkowania w domu. I faktycznie to, żeby sobie zrobić krzywdę tym urządzeniem, naprawdę nie wiem, jakim idiotą trzeba być. No faktycznie używać go chyba na nieogoloną skórę, na oczy. <laughs> Zresztą ja zaraz wam przeczytam, jeszcze tutaj mam i całą instrukcję obsługi, znaczy całej nie będę wam czytała, ale poczytam wam troszeczkę właśnie, co tam napisał producent, także no trzeba być idiotą, nie stosować się po prostu do tego, co tam producent nam pisze, żeby sobie zrobić tym urządzeniem krzywdę, serio. Nie da się sobie zrobić krzywdę tym urządzeniem. Tryb płynny umożliwia szybkie i skuteczne przeprowadzenie zabiegu i jest zalecany do większych obszarów skóry, na przykład rąk lub nóg. Nie istnieje żadna szybsza technologia operująca tą samą intensywnością światła. Depilację nóg można wykonać nawet w 8 minut. No i ja się z tym nie zgadzam, ponieważ płynny ten tryb to chodzi o to, że jak tutaj naciśniemy sobie i puścimy, to sobie strzela nam jednym światłem. A jak trzymamy cały czas za ten guziczek, to on jakby błyska co jakiś tam ileś tam sekund, nie? I to trwa zbyt długo, bo jak ja chcę jechać sobie tak tym urządzonkiem, ja muszę tak, trzymam, przejeżdżam, czekam, pyknie, przejeżdżam, trzymam, pyknie, przejeżdżam, pyknie. Nie wiem, czy ja mam takie urządzenie, w którym po prostu, nie wiem, może trafiam na taki egzemplarz, że to trwa dłużej, bo powiem wam, oglądałam film Mileny Makeup na przykład, ona te urządzenie dostała w jakiejś tam paczce PR-owej do testów. Ja moje kupiłam, od razu mówię, <laughs> ja moje kupiłam. I u niej mi się wydaje, że ten tryb płynny troszeczkę szybciej działał, nie wiem skąd to się bierze. No ale u mnie to jednak trochę więcej zajmuje i żeby zrobić sobie łydki z kolanami już bez ud, mi to zajmuje około 40 minut. Także no nie zgadzam się z tym, że to jest szybka depilacja. Jeżeli chcecie to zrobić dokładnie. 5. Delikatny i praktycznie bezbolesny. Depilator Braun Silk Expert IPL emituje ciepłe światło, co znacząco redukuje uczucie dyskomfortu. Oferuje ponadto tryb delikatny i bardzo delikatny w sam raz do pierwszego zabiegu lub do depilacji miejsc szczególnie wrażliwych, takich jak twarz czy okolice bikini. Ja jeszcze się nie odważyłam, żeby sobie zrobić tym bikini, więc o bikini Wam nic nie powiem. Natomiast na początku pod pachami używałam właśnie tego trybu delikatnego.
I no pod pachami nie zauważyłam różnicy. Nie wiem, może pachy nie są aż tak delikatne, ale no nie wiem, ja nie zauważyłam różnicy pomiędzy tym trybem delikatnym, który jest jak wciśniemy sobie tutaj te piórko, a tryb normalny. No i tak jak mówiłam, on też jest prawie bezbolesny, to się zgadzam z tym, że jest prawie bezbolesny i te prawie podkreślam, bo tak jak mówiłam, jeżeli ktoś ma taki problem jak ja, że pomimo tego, że ogoli nogi, tak czy inaczej czuć, że jest to owłosienie, to was to będzie bolało. Przez pierwsze 3 zabiegi będzie was bolało, będzie śmierdziało spalonymi włosami. 6. Wygoda. Dzięki zasilaniu sieciowemu urządzenie może działać bez przerwy na najwyższych obrotach. Niweluje to potrzebę ładowania w trakcie zabiegu. No i dla jednych to będzie zaleta, dla jednych wada. Dla mnie na początku to było wadą, bo sobie pomyślałam, kurde, nie będę mogła sobie usiąść gdzie chcę, będę musiała z kablem się gdzieś tam majtać i tak dalej. No nie, ale potem sobie pomyślałam, no kurczę, przecież mam depilator normalny, też z Brauna, który jest na akumulator i on nie działa w ogóle pod kablem, trzeba go ładować i nieraz już tak miałam, że zrobiłam półtorej nogi i on mi się nagle wyładował i musiałam czekać, aż się naładuje, więc z drugiej strony fajnie, że jest na kabel, no bo nie ma takiej opcji, że się rozładuje. Także dla mnie to jest jednak zaleta. Teraz powiem Wam jeszcze kilka innych moich spostrzeżeń. Jedno jest takie, że ja muszę te zabiegi wykonywać w okularach przeciwsłonecznych, ponieważ te błyskanie, te światło jest dla mnie bardzo, bardzo drażni mnie w oczy. Także myślę, że tutaj producent mógłby pomyśleć o tym, żeby dołączyć jakieś specjalne okulary do używania tego urządzenia, bo no nie wiem, jeżeli macie to urządzenie, napiszcie mi, czy wy też macie taki problem, czy tylko ja jestem taka dziwna, no ale mnie strasznie to w oczy kuje, ja muszę w okularach przeciwsłonecznych wykonywać ten zabieg. No dobra, i w sumie to najważniejsze to już powiedziałam. Teraz wezmę tę instrukcję. Tutaj już mamy ostrzeżenie, nie stosować urządzenia tu i tu, nie stosować tak i tak, nie wolno tego. Tutaj słuchajcie, patrzcie, tu macie tak, nie wolno, nie wolno, nie wolno, nie wolno, nie wolno, więc naprawdę to jest bezpieczne urządzenie dla kogoś, kto przeczyta po prostu tą instrukcję, bo no trzeba być idiotą, żeby robić coś, czego nie wolno i tu jest wyraźnie napisane. I tak, te urządzenie ma tutaj coś takiego jak tryb czuwania, czyli po 10 minutach braku aktywności urządzenie przełączy się w tryb czuwania, o czym będzie informować jedna błyskająca dioda na wskaźniku intensywności. Jest też tryb uśpienia. Jeżeli żaden przycisk nie będzie włączony przez 60 minut, diody LED wskaźnika wyłączą się. Także fajnie, bo jakby nie ma czegoś takiego, że zapomnimy o tym urządzeniu, wyjdziemy sobie z domu i będzie nam cały czas ciągło prąd, tylko po jakimś czasie po prostu najpierw sobie przejdzie w tryb uśpienia, a później w ogóle się wyłączy, także spoko. Tutaj tego już Wam nie będę czytać, ale mamy opisane, jak przygotować twarz do zabiegu, nad górną wargą, jak tam robić to wszystko, żeby sobie na przykład wąsa usunąć, szyja, podbródek, także tutaj wszystko jest opisane. Mamy też plan zabiegu, czyli faza początkowa 4-12 tygodni, jeden zabieg na tydzień, zabiegi kontrolne, czyli zgodnie z potrzebami, na przykład raz w miesiącu. U mnie to się trochę nie sprawdza, muszę to inaczej troszeczkę robić, ale generalnie musicie pamiętać, żeby tego urządzenia za bardzo latem nie używać, jak się chcecie opalać czy coś, no bo nie wolno, można sobie zrobić krzywdę. Pamiętajcie też, że po ogoleniu nóg nie balsamować, żeby się nie balsamować niczym, żadnych olejków nie nakładać na skórę, bo to też jakby utrudnia działanie tego urządzenia, jeżeli chodzi o depilację. No i teraz, czy ja Wam to tak właściwie polecam, czy nie? No bo to nie jest tania rzecz, więc warto się nad tym zastanowić. Powiem Wam tak, jeżeli macie taki problem z owłosieniem jak ja, czyli po każdym goleniu macie okropne kropki na nogach. Dodatkowo ja nie mogę golić nóg codziennie, ponieważ często gęsto ja mam aż strupki mi się robią w tych miejscach, gdzie wyrastały włosy, bo tak jak mówiłam, ta skóra jest tam ścinana, bo mi te włosy tak wyrastają z takich pagórków, powiedzmy. Także ja nie mogę golić, bo mi po prostu te golenie na drugi dzień boli. A włosy mi odrastają już tego samego dnia, tak? Bo już w tym momencie, kiedy one są ogolone, one nie są jakby gładkie te nogi. Więc jeżeli macie taki problem, albo nawet nie aż tak jak ja, ale szybko Wam odrastają te włosy, macie kropki na nogach takie właśnie też czarne od włosów i tak dalej, chcecie się tego pozbyć, to wtedy jak najbardziej Wam polecam te urządzenie. Ale jeżeli macie tak, że ogolicie te nogi i włosy Wam odrastają, nie wiem, po 5-6 dniach dopiero, bo macie mięciutkie blond włosy na przykład, to nie kupujcie tego urządzenia, bo dodatkowo te urządzenie nie będzie dobrze działało na blond, siwych i rudych włosach. Musicie mieć jak najciemniejsze włosy. Tak w sumie im ciemniejsze macie włosy, tym lepiej to będzie działało. Także jakby tutaj jest też tak fajnie to zrobione, że te <laughs> osoby w sumie, które najbardziej potrzebują tego urządzenia, najlepiej ono do nich pasuje. No bo jakbym miała blond włosy na nogach, to by w sumie mnie to rypało, czy one są, czy nie. No wiadomo, goliłabym się, ale nie miałabym aż takiego parcia na to, jak przy blond włosach, bo tego tak nie widać, nie? Także no tak jak mówię, no jeżeli macie naprawdę problem z nadmiernym owłosieniem, to wtedy Wam te urządzenie polecam, jak najbardziej. Nawet jeżeli byście miały tak jak ja, ja nie żałuję, że kupiłam te urządzenie, bo mimo tego, że ono nie działa tak jak do końca tak jak producent obiecuje, muszę go używać dłużej i częściej, to i tak moje nogi nigdy nie wyglądały tak dobrze, jak podczas używania tego urządzenia. Naprawdę. No ja polecam te urządzenie, ale tak jak mówię, dla osób, które faktycznie tego potrzebują, bo to jest za drogie moim zdaniem. No moim zdaniem tak. Ja jednak no, chodzę normalnie do pracy, ciężko pracuję i tak dalej, także dla mnie jakby wartość pieniądza jest istotna, tak? Zapraszam Was serdecznie do komentowania tutaj na dole w sekcji komentarzy, co myślicie o tym urządzeniu, czy je miałyście, czy się u Was sprawdziło, co sądzicie o tym filmie, czy macie jeszcze jakieś pytania, bo wiem, że bardzo dużo tutaj informacji Wam chciałam przekazać, dlatego napisałam sobie tutaj dużo rzeczy na kartce, żeby nic nie pominąć, bo Podejrzewam, że ten film byłby bardzo chaotyczny, <laughs> jakbym sobie nie napisała tego na kartce. Choć jestem świadoma, że dużo rzeczy też mogłam pominąć, także napiszcie mi wszystko w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania, ja na wszystko chętnie odpowiem. No i to tyle. Dziękuję bardzo, zapraszam ponownie i na razie.